Pisane łapą. Autor Marian Orłoń. Wydawnictwo Key cztery. Na podstawie wydania z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku czyta Lenka Miller. Pierwszy ślad, czyli tajemniczy samochód koloru jajecznicy. Postanowiłem udać się do Brysia od razu. Mogłem to zrobić wieczorem. Łatwiej byłoby mi wtedy do niego dotrzeć, ale sprawa była pilna i wolałem jej nie odkładać. Skorzystałem z tego, że Mateusz zajęty był rozmową z prezesem Towarzystwa Miłośników Ptaków Egzotycznych i wymknąłem się z remizy. Niełatwo jest samotnemu psu przedzierać się przez ludne ulice. Odczułem to na własnej skórze. Jakiś łobuz poczęstował mnie kamieniem, a zażywna przekupka rzuciła się na mnie z miotłą, przekonana, że mam apetyt na kurczaka, którego zachwalała na wszystkie strony. Mimo tych przygód dotarłem szczęśliwie do celu. Bryś leżał przed budą, z łbem na wyciągniętych łapach i udawał, że drzemie. Ale gdy usłyszał moje ciche kroki, zerwał się na cztery łapy, nastawił uszu i zawarczał groźnie. Ci, uspokoiłem go, nie rób alarmu, to ja, Tymoteusz. Rozluźnił napięte mięśnie i wyraźnie się ucieszył. Cześć, stary, powitał mnie wylewnie. Spodziewałem się ciebie. Naprawdę? Zdziwiłem się. Skąd wiedziałeś, że przyjdę? Dotknąłem go tym pytaniem. Skrzywił się, jakby go pchła ugryzła. Przepraszam cię, rzekł. Jestem psem czy osłem? Z całą pewnością psem, utwierdziłem go gorąco. Zgadza się, w dodatku psem myślącym. Nie przeczę, ale nie rozumiem.
Zaraz zrozumiesz, przerwał mi. Tylko posłuchaj. W nocy znika niespodziewanie przyjaciółka mego przyjaciela. Przyjaciel wie, że ja pełniłem tej nocy służbę. Do kogo więc uda się z prośbą o pomoc? Do aptekarza? Chyba jasne, że do mnie. Brawo, pochwaliłem go. Rozumujesz jak Holmes. Spojrzał na mnie pytająco. Holmes? Czyj to pies? Mimo woli uśmiechnąłem się. To nie pies, sprostowałem, to słynny detektyw. Bryś zmieszał się okropnie. Aha, bąknął. A teraz, zacząłem słodko, powiedz, zauważyłeś coś minionej nocy? Bryś nie śpieszył się z odpowiedzią. Rozsiadł się wygodniej, machnął ogonem na muchę, zagapił się na coś i wreszcie rzucił niedbale. Poniekąd tak. Bardzo cię przepraszam, powiedziałem, ale nie bardzo wiem, co znaczy poniekąd. Czy mógłbyś trochę jaśniej? A więc widziałem tajemniczy samochód, uzupełnił Bryś. Poczułem się tak, jakby mnie za chwilę miano poczęstować pyszną kością. Kiedy i gdzie? Spytałem, przełykając ślinę. Krótko po północy przemknął koło naszej stróżówki. Podpadł mi, bo pędził jak zwariowany. Poza tym coś słyszałem. Co? Niecierpliwie przebierałem łapami. Jakieś okrzyki dochodziły z samochodu. Co to były za okrzyki? Niewiele zrozumiałem. Właściwie dotarł do mnie tylko jeden wyraz. Bryś odmierzał słowa jak krople przeciw nosówce, które kiedyś otrzymywałem, a mnie swędził z podniecenia każdy centymetr skóry. Jaki to był wyraz? Wybuchnąłem. Zaklinam cię na twój rasowy ogon. Mów szybciej. Obruga czy coś w tym rodzaju? Podskoczyłem z wrażenia. I dopiero teraz mi to mówisz? Wrzasnąłem. Słyszałeś słowo obruga i chowasz to na sam koniec? Bryś zamrugał ze zdumienia ślepiami. Skąd mogłem wiedzieć, że to coś dla ciebie znaczy? Nie coś, staruszku, nie coś, tylko bardzo dużo. Dużo? Zrobił jeszcze większe ślepia. Tak, to znaczy, że w samochodzie była Apolonia. Rozumiesz?
Nie bardzo, wyznał zawstydzony. Posłuchaj, powiedziałem, kładąc mu przyjaźnie łapę na grzbiecie. Apolonia miała swoje ulubione hasło, które brzmiało: tylko papuga cię nie obruga. I to hasło wykrzykiwała, uwożona przez złodziei. Chciała w ten sposób zostawić jakąś wskazówkę. Liczyła na to, że usłyszy ją ktoś inteligentny i zrobi z tego właściwy użytek. I nie pomyliła się. Bryś miał zabawną minę. Co chcesz przez to powiedzieć? Spytał z nadzieją w głosie. To chyba jasne, że jesteś najczujniejszym ze stróżów i najmądrzejszym z psów. Wprawiłem go tym w zakłopotanie. Odchrząknął sobie dwa razy i machnął lekceważąco łapą. E tam, przesadzasz. Nie przesadzam, zapewniłem go szczerze. A teraz uważaj. Czy możesz powiedzieć coś więcej o tym samochodzie? Jaki na przykład miał kolor? Bryś ożywił się. Oblizał od ucha do ucha i odpowiedział rozmarzonym głosem. Zapamiętałem go doskonale. To był kolor jajecznicy. A numer? Zapalałem się znowu. Może zauważyłeś numer? Bryś podrapał się po łbie. Hmm, zamruczał. Na początku było coś takiego. Wyciągnął łapę i nakreślił na ziemi litery G i D. Gąski duże! Poderwałem się na równe łapy. Bryś zrobił to samo. Gąski? Gdzie? Pokaż! Nigdzie, zmartwiłem go. Tylko te dwie litery oznaczają, że samochód pochodził z Gąsek Dużych. To jest miasto, które leży dwadzieścia kilometrów stąd. Pysk Brysia wydłużył się żałośnie, ale szybko wrócił do normalnej postaci, a jego właściciel spojrzał na mnie pytająco. Myślisz, że ona tam jest? Spytał. Jestem tego pewien. I co zamierzasz zrobić? Co? Mam tylko jedno wyjście. Udać się do Gąsek Dużych i nie wracać z nich bez Apolonii. Bryś przyglądał mi się z uznaniem. Potem wyciągnął łapę i rzekł. Życzę ci powodzenia. Chciałbym, żeby ci się powiodło. Odwzajemniłem uścisk. Powiedzie się, rzekłem z mocą. Musi się powieść. W głębi duszy jednak wcale nie byłem tego tak pewien.